Dane są punkty A o współrzędnych minus cztery, zero i punkt M o współrzędnych dwa, dziewięć oraz prosta k o równaniu y równa się minus dwa x plus dziesięć. Wierzchołek B trójkąta A B C to punkt przecięcia prostej k z osią O X układu współrzędnych, a wierzchołek C jest punktem przecięcia prostej k z prostą A M. Oblicz pole trójkąta A B C. Przygotujmy do tego zadania rysunek. Zaznaczmy sobie osi układu współrzędnych. Tutaj zrobimy oś Y. No, staram się w miarę prosto, ale od ręki nie jest tak łatwo. Tu jest oś Y i oś X powiedzmy gdzieś na tym poziomie. Może tutaj. No załóżmy oś X. I teraz tak, punkt A ma współrzędne minus cztery, zero, minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery, zero. Tutaj mamy punkt A. Punkt M ma współrzędne dwa i dziewięć, dwa na X, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć na Y. Zmieścił się. dwa i dziewięć. Mhm. I mamy prostą minus dwa x plus dziesięć. Czyli ona przechodzi, jest malejąca i przechodzi przez dziesiątkę na osi Y. Maleje w tempie dwóch jednostek, bo mamy minus dwa przy x. Czyli jedna jednostka w prawo, dwie jednostki do dołu, jeden w prawo, dwie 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 do dołu. Już sobie policzyłem na kratkach miejsca zerowe. Miejsce zerowe mamy raz, dwa, trzy, cztery. W piątce będziemy mieli miejsce zerowe tej funkcji. Prowadzimy naszą funkcję liniową, malejącą, czyli to jest y równe minus dwa x plus dziesięć. I teraz co tam dalej mamy? Wierzchołek B trójkąta A B C to punkt przecięcia prostej K z osią O X. Czyli tutaj mamy B. No i nasze B ma współrzędne pięć, zero. Policzyliśmy to na kratkach. Jeżeli mamy wątpliwości, no to liczymy miejsce zerowe naszej funkcji liniowej i w sumie dobrze byłoby to policzyć. Tak na wszelki wypadek. Czyli zero równa się minus dwa x plus dziesięć. Minus dwa x przerzucamy na lewą stronę, czyli dwa x to jest dziesięć. Dzielimy sobie przez dwa, x to jest pięć. Mamy miejsce zerowe, czyli mamy punkt B o współrzędnych pięć, zero. Czytamy dalej. Mhm. A wierzchołek C jest punktem przecięcia prostej K z prostą A M. Prostej K z prostą A M, czyli prowadzimy sobie prostą A M, mniej więcej jakoś tak. Ona idzie oczywiście dalej, poza te punkty. No i tutaj będzie nasze C. Na oko gdzieś tam jeden z kawałkiem i dwa, cztery, sześć, osiem, około ośmiu, niecałe osiem, ale na oko to oczywiście nie jest rozwiązanie. Musimy ten punkt znaleźć. Tutaj sobie zaznaczmy punkt C. I pierwszy krok, jak znaleźć punkt C? Punkt C znajdziemy na przecięciu prostej A M, której niestety nie mamy, i prostej minus dwa x plus dziesięć. Czyli tak naprawdę, zanim zaczniemy pierwszy krok, wykonujemy krok zerowy. Liczymy prostą A M. Liczymy sobie prostą A M. Jak ją policzyć? Zapisujemy postać kierunkowo prostej, czyli A x plus b i podstawiamy za x minus cztery, za y zero i później za x dwa, za y dziewięć, czyli zero to się równa a razy minus cztery minus cztery a plus b i pod spodem dziewięć to się równa a razy dwa, czyli dwa a plus b. Klamra, podkreślam, odejmuję. dziewięć minus zero to jest dziewięć, dwa a minus minus cztery a to jest sześć a, b odjąć b równa się zero. Dzielimy stronami przez sześć, nasze a to jest dziewięć szóstych, czyli trzy drugie. Skoro mam nasze a, trzy drugie, biorę to trzy drugie i podstawiam w to miejsce, tutaj dokładnie. I mamy dziewięć to się równa dwa razy trzy drugie plus b. Dwójki nam się skracają, dziewięć to jest trzy dodać b. trzy przerzucamy na lewą stronę, b to jest dziewięć odjąć trzy, czyli sześć. Nasze b jest równe szóstce. Zatem równanie prostej A M to jest y równa się trzy drugie x dodać sześć. Teraz możemy przejść do wykonywania kroku pierwszego, tak jak go oznaczyłem na początku, prostą A M. Znaczy szukamy, przepraszam, punktu C. Rozwiązanie układu prostej A M i prostej minus dwa x plus dziesięć. Zapisujemy je w jednym układzie, czyli mamy y równa się trzy drugie x dodać dziesięć i dodać sześć i druga prosta y równa się minus dwa x plus dziesięć. No i jak to najłatwiej policzyć? Można sobie postawić trzy drugie x plus sześć do drugiego równania w miejsce y. Czyli trzy drugie x plus sześć równa się minus dwa x plus dziesięć. X na lewą stronę, liczby na prawą, czyli trzy drugie x dodać dwa x równa się dziesięć odjąć sześć. Mamy trzy drugie dodać dwa x, czyli trzy drugie x dodać dwa x, czyli mamy trzy i pół x, czyli siedem drugich x. To je, skąd siedem drugich? No bo dwa to są cztery drugie x. dziesięć odjąć sześć to jest cztery. Mnożymy przez dwa, siedem x to się równa osiem. Dzielimy przez siedem stronami, x to jest osiem siódmych. Współrzędna x-owa punktu C to jest osiem siódmych, czyli troszeczkę ponad jeden. osiem siódmych tutaj. No to żeby znaleźć y, bierzemy osiem siódmych i podstawiamy sobie na przykład tutaj lub tutaj, gdzie nam wygodniej. Ja podstawię do dolnego równania, czyli y to będzie minus dwa razy osiem siódmych Dodać dziesięć. Minus dwa razy osiem siódmych to jest minus szesnaście siódmych. Dodać dziesięć. dziesięć to jest siedemdziesiąt siódmych. siedemdziesiąt odjąć szesnaście to jest pięćdziesiąt cztery siódme. Nasz y to jest pięćdziesiąt cztery siódme. Czyli punkt C ma współrzędne osiem siódmych oraz pięćdziesiąt cztery siódme. pięćdziesiąt cztery siódme. Dobra, czyli jak mamy punkt C, zobaczmy, naszym zadaniem było obliczyć pole trójkąta A B C. No to jak się liczy pole trójkąta? To jest podstawa razy wysokość. Wysokość to jest odległość punktu C od osi X, czyli to jest pięćdziesiąt cztery siódme, to jest po prostu wartość współrzędnej Y. pięćdziesiąt cztery siódme, to jest nasze H. To jest ważne, czyli żeby to zrozumieć, to jest droga współrzędna. Mamy wysokość, a jaka jest długość podstawy? No długość podstawy to jest odległość od minus czterech do pięciu. No jaka jest odległość od minus czterech do pięciu? To na kratkach można policzyć cztery plus pięć, dziewięć jednostek. Zatem odpowiedzią na pole trójkąta, tutaj był trójkąt A B C, to jest podstawa, czyli dziewięć, razy wysokość, czyli pięćdziesiąt cztery siódme, podzielić na dwa. No i można by tak to zostawić, można to troszkę tutaj y, poskracać. Czyli zapiszmy to jako jedna druga razy dziewięć razy pięćdziesiąt cztery siódme. Dwójka skraca się z pięćdziesiątką czwórką, tutaj mamy dwadzieścia siedem, dwudziestka siódemka razy dziewięć to będzie dwieście czterdzieści trzy siódme, dwieście czterdzieści trzy siódme jednostek kwadratowych. I tu jest nasz wynik.